Kasiu! Już się wyciszamy.
Oto jest scena, a na tej scenie trwać będzie przedstawienie. Na baśń Jaś i Małgosia zapraszają uczniowie klas trzecich gimnazjum. Już się zbliżają goście mili, co się w postaci baśni wcielili. To nasza własna adaptacja, na kazimierskich deskach trwa akcja. Dawno, dawno temu, niedalekiego wielkiego lasu, mieszkał sobie drwal ze swoją żoną i dwojgiem dzieci. Chłopczyk miał na imię Jaś, a dziewczynka Małgosia. Byli bardzo ubogą rodziną. A gdy nastała w ich kraju wielka bieda, drwal nie był w stanie zarobić nawet na chleb dla swoich dzieci. Pewnej nocy nie mógł zasnąć. Przewracał się z boku na bok i próbował wymyślić wyjście z tej trudnej sytuacji. Aż w końcu bezsilny zapytał żony.
I cóż my teraz zrobimy? Jak my wyżywimy nasze dzieci, kiedy sami nie mamy co jeść?
Nic się nie martw, mężu. Jutro wcześnie rano zabierzemy dzieci do lasu, w miejsce, gdzie jest co najgęstsze. Damy im po kromce chleba i rozpalimy dla nich ognisko, a sami pójdziemy popracować, zostawiając ich w łóżkach. Kiedy zostaną same, na pewno nie znajdą drogi powrotnej do domu. W ten sposób pozbędziemy się ich.
Nie, żono! Nigdy tego nie zrobię. Jak mógłbym zostawić same dzieci w lesie? Przecież dzikie zwierzęta znajdą je zaraz i rozerwą na strzępy.
Och ty głupcze! Jeśli tego nie zrobimy, wszyscy umrzemy z głodu.
Kobieta tak długo nie dawała spokoju drwalowi, aż w końcu z wielkim smutkiem zgodził się na jej pomysł.
Dobrze, zrobię to. Ale będzie mi bardzo żal moich kochanych dzieci.
Tej nocy Jaś i Małgosia również nie mogli zasnąć i usłyszeli tę rozmowę. Poznając straszliwy pomysł macochy, przerażona Małgosia zaczęła płakać rzewnymi łzami i zaszlochała.
Och, teraz jesteśmy zgubieni.
Uspokój się, Małgosiu, nie przejmuj się. Zaraz wymyślę sposób, aby nas uratować.
Kiedy tylko rodzice zasnęli, Jaś wstał z łóżka, założył swój płaszczyk I wyśliznął się na zewnątrz. Na podwórku zobaczył leżące na ziemi kamyki, które lśniły w świetle księżyca jak srebrne pieniążki. Jaś nazbierał ich pełną kieszeń, po czym wrócił do domu. Kładąc się do łóżka, powiedział jeszcze do swojej siostry.
Uspokój się, Małgosiu. Nie przejmuj się. A dobry Bóg nie zapomni o nas jutro.
Gdy tylko rankiem, kiedy już świtało, ale słoneczko jeszcze nie wzeszło, macocha przyszła do dzieci, by je zbudzić.
Wstawać, leniuchy! Wychodzimy do lasu poprasować. To jest wasz obiad. Zjedzcie go dopiero wtedy, jak bardzo zgłodniejecie.
Gdy wszyscy byli już przygotowani do drogi, cała rodzina udała się w drogę do lasu. Co jakiś czas Jaś przystawał, odwracał się i patrzył w stronę domku.
Jasiu, dlaczego tak przystajesz? Nie oglądaj się wtedy i patrz pod nogi.
Och, ojcze! Patrzę na mojego kotka, który siedzi na dachu naszego domku i chce mi powiedzieć do widzenia.
Głupcze, to nie twój malutki kotek, ale poranne słońce, które odbija się w kominie.
Jednakże Jaś skłamał, mówiąc, że patrzy na kotka. Tak naprawdę za każdym razem, kiedy się odwracał, rzucał na drogę kamyki, które nazbierał nocą w świetle księżyca. W końcu dotarli do samego środka lasu.
Teraz, dzieci, usypcie spory stos drewna. A ja go podpalę, aby nie było wam zimno.
Tak więc dzieci nazbierały spory stos chrustu, który ojciec podpalił.
Drogie dzieci, połóżcie się teraz tutaj i odpocznijcie sobie. My z ojcem pójdziemy do lasu poprasować. Wrócimy tutaj po was w drodze powrotnej.
Jaś i Małgosia usiedli przy ogniu, a gdy nastało południe, zjedli swoje kawałki chleba.
Naprawdę to.
Słysząc ciągłe rąbanie drew, wiedzieli, że ich ojciec jest w pobliżu. Jednak to nie był odgłos siekiery rąbiącej drzewa. Była to gałąź, którą drwal przywiązał do drzewa, by pod wpływem wiatru uderzała o pień, wydając odgłos podobny do odgłosu siekiery. Dzieci siedziały długo przy ogniu, aż sen zamknął im oczy. Gdy się obudziły, była już ciemna noc.
Och, jak my się wydostaniemy z tego ogromnego lasu?
Poczekaj chwilkę, aż księżyc zejdzie. Wtedy na pewno znajdziemy drogę do naszego domku.
Kiedy księżyc rozświetlił ciemną noc, Jaś wziął siostrę za rękę i poprowadził ją śladem lśniących jak nowe monety kamyczków, które wskazywały im drogę powrotną do domu. Szli tak całą noc, a gdy zaczęło świtać, doszli w końcu do chaty swojego ojca.
Wy nieznośne dzieci! Dlaczego tak długo spałyście w lesie? Myśleliśmy, że już nigdy was nie zobaczymy.
Ojciec bardzo uradował się na widok dzieci, bo jego serce cierpiało na myśl, że zostawił swoje małe dzieci same w lesie. Jednak po jakimś czasie w kraju nastała jeszcze większa bieda. I pewnej nocy dzieci usłyszały, jak macocha mówiła do swojego męża.
Wszystko już zjedliśmy. Została nam jedynie połówka chleba i nic poza tym. Ponownie będziemy musieli wyprowadzić dzieci do lasu i zostawić je tam. Nie mamy innego wyjścia.
Serce ojca stało się za ciężkie jak kamień i pomyślał.
Byłoby lepiej, gdybyśmy podzielili się z dziećmi tym ostatnim kęsem.
Macocha nie chciała wysłuchać męża, tylko nalegała, aby przystał na jej pomysł. Stwierdziła, że ten, kto powiedział A, musi teraz powiedzieć B. Smutny drwal ponownie musiał zgodzić się na wolę złej macochy. Podobnie jak poprzednio, dzieci nie spały jeszcze i słyszały całą rozmowę rodziców. A gdy oni zasnęli, Jaś wstał i chciał nazbierać kamyków. Niestety, macocha zamknęła wcześniej drzwi i Jaś nie mógł wyjść. Nie chcąc jednak martwić Małgosi, powiedział.
Moja mała siostrzyczko, nie płacz i połóż się spać spokojnie, a dobry Bóg nie zapomni o nas jutro.
Wcześnie rano kobieta zbudziła dzieci i wręczyła im po kawałku chleba, który był jeszcze mniejszy niż poprzednim razem. W czasie drogi do lasu Jaś pokruszył w swojej kieszonce chleb I co jakiś czas wyrzucał okruszki, by zaznaczyć drogę, którą mogliby wrócić.
Jasiu, dlaczego tak przystajesz i oglądasz się wokoło?
Patrzę na mojego gołąbka siedzącego na dachu naszego domku. Chce mi powiedzieć do widzenia.
Głupcze, to nie twój malutki gołąbek, ale poranne słońce, które odbija się w kominie.
Mimo to Jaś ciągle rzucał okruszki, zaznaczając drogę powrotną. Tymczasem macocha prowadziła dzieci coraz dalej i dalej w las. Tam, gdzie jeszcze nigdy przedtem nie były. Kiedy zatrzymali się wreszcie, ognisko zostało rozpalone jak poprzednio. A macocha powiedziała:
Połóżcie się tutaj, dzieci, a my z ojcem pójdziemy narąbać trochę drzew. Wrócimy tutaj po was w drodze powrotnej.
W południe Małgosia podzieliła się swoim kawałkiem chleba z Jasiem, który swoją porcję chleba pogryzł w czasie drogi do lasu. Po zjedzeniu dzieci zasnęły. Nastał wieczór. I nikt nie przyszedł po nich. Gdy już zrobiło się bardzo ciemno, Jaś uspokajał siostrzyczkę.
Tylko poczekaj, aż księżyc wzejdzie. Oświetli on wtedy okruszki chleba, które rozsypałem po drodze, a one pokażą nam drogę.
Jak tylko księżyc rozświetlił niebo, dzieci chciały wyruszyć w drogę powrotną. Jednak nie były w stanie odnaleźć okruszków chleba. To ptaki leśne, których było tam tysiące, wydziobały je wszystkie. Mimo to Jaś nie zmartwił się zbytnio i pocieszał Małgosię.
Na pewno znajdziemy drogę powrotną.
Jednak mimo zapewnień Jasia, dzieci nie mogły znaleźć drogi do domu. Wędrowały całą noc i następny dzień, nie mogąc wydostać się z ogromnego lasu. Przez ten czas bardzo zgłodniały, bo przecież nic nie jadły oprócz dwóch, trzech jagód, które rosły w lesie. Idąc tak, poczuły w końcu wielkie zmęczenie, a nóżki nie chciały ich już dalej prowadzić. Położyły się więc pod drzewem i zasnęły. Nastał trzeci ranek. Od kiedy dzieci opuściły dom, znów zaczęły wędrować w poszukiwaniu swojego domu. Ale za każdym razem, gdy wyruszały w nową drogę, zagłębiały się jeszcze bardziej w las. Pomyślały, że jeśli nie nadejdzie jakaś pomoc, to przyjdzie im zginąć w lesie z głodu i wyczerpania. Na szczęście, około południa, na ich drodze pojawił się piękny, śnieżno-biały ptak siedzący na gałęzi.
Śpiewał tak ślicznie, że dzieci aż przystanęły z zachwytem, słuchając jego śpiewu. Kiedy ptak skończył swoją pieśń, rozpostarł skrzydła i pofrunął w las. Dzieci zaczęły iść za nim, aż w końcu dotarły do malutkiego domku. Zbudowany był cały z chleba, dach miał zrobiony z ciastek, a okna z cukru.
Chodź, podjemy troszeczkę. Ja spróbuję kawałek dachu, a ty skosztuj okienko. Na pewno będzie to smakowity posiłek.
Tak więc dzieci od razu zabrały się do słodziutkiego obiadu. Jaś wspiął się na palce i odłamał kawałek daszku. Małgosia natomiast zaczęła obgryzać cukrowe szyby. Nagle dzieci usłyszały delikatny głos.
Chrup, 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 chrom, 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 kto tu zjada chatkę mą?
A dzieci, nie przeszkadzając sobie w jedzeniu, odpowiedziały.
Wietrzyk wiatr chatkę zjadł.
Jaś, któremu dach bardzo posmakował, odłamał kolejny jego kawałek. A Małgosia się zabrała za słodką, okrągłą szybę. Nagle drzwi otworzyły się i z domku wyszła bardzo stara kobieta. Opierająca się laską, powoli podeszła do dzieci, które tak bardzo się jej przestraszyły, że od razu upuściły wszystko, co miały w dłoniach.
Och, drogie dzieci, cóż was tu przywiodło? Wejdźcie proszę do środka i zostańcie ze mną. Nic wam się tu złego nie przytrafi.
Staruszka wzięła dzieci za rączki i wprowadziła do swojej chatki. Tam poczęstowała ich najlepszymi przysmakami, jakie miała. Dała im mleko, naleśniki z cukrem, jabłkami i orzechami. Po zjedzeniu położyła dzieci do nakrytych białą pościelą łóżek. Wydawało im się, jakby znalazły się w raju, jednak stara kobieta tylko udawała, że jest taka miła. Tak naprawdę była złą czarownicą, która czekała na takich małych gości jak Jaś i Małgosia, a jej słodki dom miał je zwabiać. Gdy dzieci przybywały tutaj, czarownica smażyła je i pożerała, śpiewając przy tym wesoło. Czarownice mają czerwone oczy i bardzo słabo widzą. Mają jednak węch tak dobry, jak dzikie zwierzęta i bardzo źle znoszą obecność ludzi. Czarownica, kiedy tylko zobaczyła dzieci wchodzące do jej ogrodu, zaśmiała się szyderczo.
Ha, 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 teraz są moje, już mi się nie wymkną.
Rankiem, gdy dzieci jeszcze spały, czarownica wstała wcześniej, by móc przyjrzeć się ich pulchnym i różowiutkim policzkom.
To będzie smakowity kąsek na obiad.
Po tym złapała Jasia swoimi pomarszczonymi rękoma, zaprowadziła do małej komórki i zamknęła za zaklatowanymi drzwiczkami. Zaczął głośno krzyczeć.
Małgosiu, ratuj! Zła czarownica nie jest dobra wcale! Małgosiu!
Następnie czarownica podeszła do Małgosi, którą potrząsając, obudziła i zaczęła do niej wykrzykiwać.
Wstawaj, leniuchu, przynieś trochę wody i gotuj coś dla swojego braciszka. On siedzi teraz w komórce i musi dużo jeść. Gdy będzie wystarczająco gruby, to w końcu go zjem.
Małgosia zaczęła płakać, ale na nic się to nie zdało, bo i tak musiała robić wszystko to, co kazała jej zła czarownica. Od tego czasu podawane były Jasiowi najlepsze posiłki, a Małgosia jadła same resztki. Każdego ranka stara kobieta chodziła do komórki i krzyczała do Jasia.
Jasiu, wystaw swój paluszek, bym mogła sprawdzić, czy jesteś wystarczająco gruby.
Lecz Jasiu wystawiał czarownicy znalezioną kostkę, a ona, nie widząc dobrze, myślała, że był to jego paluszek. Za każdym razem, gdy sprawdzała, dziwiła się, dlaczego nie może uchwycić tego małego chłopca. Po 4 tygodniach, gdy Jaś ciągle był chudy, niecierpliwość zmogła złą czarownicę.
No cóż, Małgosiu, trudno. Rusz się i przynieś trochę wody. Czy Jaś będzie gruby czy chudy, jutro zjem go z wielką ochotą.
Wielkie łzy zaczęły spływać po policzkach dziewczynki, a gdy usłyszała tę okropną wiadomość.
Boże, pomóż nam. Jeśli te straszne bestie w lesie nie zrobiły nam nic złego, nie pozwól, by ta stara czarownica nas zjadła.
Ucisz się, i tak ci to w niczym nie pomoże.
Wcześnie rano Małgosia musiała przynieść wody, powiesić wielki kocioł, a pod nim rozpalić ogień.
Najpierw będziemy piec. Już zaniosłam ciasto i rozgrzałam w piecu.
Po czym pchnęła Małgosię w stronę pieca, w którym płomienie buchały wysoko.
Wejdź do środka i sprawdź, czy piec już wystarczająco gorący, by móc wstawić chleb.
Lecz tak naprawdę wcale nie chciała sprawdzić, czy piec jest gotowy do pieczenia, tylko chciała zamknąć małą Małgosię, którą również planowała zjeść. Ale sprytna Małgosia odkryła zamiary złej czarownicy.
Nie wiem, jak to zrobić.
Głupia gęś, przecież drzwiczki są wystarczająco duże. Sama pokażę, jak wejść do pieca.
Kiedy tylko czarownica włożyła swoją głowę do pieca, Małgosia wepchnęła ją do środka, zamknęła drzwiczki i zatrzasnęła zamek.
Wtedy wiedźma zaczęła wyć. Ale zwinna dziewczynka uciekła stamtąd i w ten sposób okropna czarownica spaliła się we własnym piecu. Małgosia natychmiast pobiegła do Jasia. Wypuściła go z komórki.
Stara czarownica nie żyje. Jesteśmy uratowani.
Jaś wyskoczył jak ptaszek z klatki. Rodzeństwo podskakiwało z radości i obściskiwało się, kiedy już wiedzieli, że nic im nie grozi ze strony czarownicy. Poszli do jej izdebki, gdzie w każdym kącie stały skrzynie pełne pereł i biżuterii.
To z pewnością jest lepsze od kamyków.
Ja też zabiorę ze sobą trochę tych skarbów.
Teraz już powinniśmy wyruszać w stronę naszego domku i jak najszybciej wydostać się z tego lasu.
Po 2 godzinach spaceru dotarli nad ogromny brzeg rzeki.
Nie jesteśmy w stanie przekroczyć tej rzeki. A na dodatek nie widzę tu żadnego mostu ani kładki.
Nie ma też żadnej łódki, ale widzę tam deskę.
Gdy byli już bezpieczni, udali się w drogę do domu. Po krótkim czasie las zaczął wydawać im się znajomy, a po kolejnych krokach zauważyli w oddali domek ojca. Wtedy dzieci zaczęły biec w jego stronę. Uradowane przyszylały się do ojca. Wielka była radość ich powitania. Okazało się, że od czasu, gdy dzieci opuściły dom, ojciec nie zaznał ani jednej szczęśliwej chwili, tęskniąc za Jasiem i Małgosią. W tym czasie zła macocha zmarła. Małgosia opróżniła swój fartuszek z pereł i biżuterii, rzucając je po pochodni.
Aniu!
Jaś zobaczył swój skarb, wyciągając z kieszonek cenne kamienie. Odtąd bieda nigdy nie zagościła już w chatce drwala. Nareszcie strach i smutek przeminął, a dzieci wraz z ojcem żyły długo i szczęśliwie.
Czarownica nie taka zła, skoro cukierki rozdaje.
Dzieci.